Widzowie, jedziemy do mojego fana, który czekał na mnie prawie trzysta dni. Mam dla niego małą niespodziankę. Mam nadzieję, że mu się spodoba. Lecimy. Moi drodzy, jesteśmy już na miejscu. Ja jeszcze nie mam giftu przy sobie, bo zrobimy mu niespodziankę oczywiście. Chodźcie. Siema, co tam?
No, dobrze.
Udało się, co?
Tak.
Szczęśliwy jest.
Tak.
Siema, Tomek. Kurde, ja nie, stary, ja w tych terenach Polski nigdy nie byłem, nie?
No.
Naprawdę. Gdzie jest to bojo?
No tak.
Chodźcie, idziemy się przejść. TikTok do Alana nagrany. Ale mój drogi, no z pustymi rękami stąd nie odejdziesz, więc zapraszam cię teraz pod moje auto i tam na ciebie czeka mała niespodzianka.
No.
Alan, jaki jest twój ulubiony zawodnik N B A?
Curry.
Curry? Steve Curry? A ja to zapamiętałem! Chyba lubisz buty Stefa Curry'ego, co?
Tak.
I oprócz tego masz karty N B A, masz berbiki, zobacz sobie buciki. Czy są, czy są ok?
Ojej, to ładnie są.
Będziesz widoczny przynajmniej na boisku.
Dziękuję.
Jest ok?
Tak.
Ale żeby było lepiej. Proszę bardzo, to jest dla ciebie oczywiście. Mam dla ciebie drugą parę butów. Lubisz Giannisa?
Tak.
Nowe Immortality, proszę.
Dziękuję bardzo.
Żebyś miał w czym grać.
Dziękuję.
I żebyś grał w tej drugiej lidze, to ode mnie.
Dziękuję.
Fajnie, że czekałeś trzysta dni.
Dziękuję jeszcze raz.
Nie, bez problemu. I żeby było coś dla was, Alan, wybierz jedną osobę z moich obserwatorów.